Cześć, witam serdecznie. W tym filmiku chciałabym w paru słowach, mam nadzieję, że uda mi się w paru słowach, odnieść do licznych krążących w internecie materiałów z Warszawskiej Parady Równości, jak również w paru słowach do samych postulatów. Natknęłam się na filmiki z takich kanałów jak Myślozbrodnia oraz Kanał Bezpośrednio i w zasadzie skupię się na jednym z tych pytań, ponieważ jest to bardzo typowy sposób zadawania pytań uczestnikom parady. Oczywiście tego typu materiałów na różnych kanałach jest znacznie, znacznie więcej. Jednak chciałabym skomentować pewien schemat zadawania pytań i w ogóle zasadność zadawania tego typu pytań, jakby nie było przypadkowym osobom. Autor kanału Myślozbrodnia zadaje pytanie przypadkowej uczestniczce, o której nie wiemy nic. Nie wiemy, kim jest ta osoba. Nie wiemy, jakie ma wykształcenie, czy ma jakiekolwiek przygotowanie socjologiczne, filozoficzne, czy jest lekarzem. Nie wiemy nic. Niemniej autor kanału zadaje pytanie, czy należy przeprowadzać tranzycję u osób nastoletnich, niepełnoletnich, bo to i tamto, i przytacza jakieś tam dane. Ja mam takie pytanie, czy przypadkowa osoba ma obowiązek znać te wszystkie dane, znać wszystkie kontrowersje wokół tego tematu, znać medyczną stronę tego zagadnienia, psychologiczną, socjologiczną? W końcu ta osoba idzie, jakby nie było, we własnym imieniu, niesie bagaż własnego doświadczenia, tudzież obserwacji osób jej znajomych. Przykładowo, gdyby mnie zadano takie pytanie, co z tranzycją osób niepełnoletnich, nastoletnich, czy wręcz nawet bardzo młodych? Musiałabym uczciwie odpowiedzieć, że nie wiem. Mam mało <laughs> danych na ten temat, nie jestem lekarzem, nie jestem psychiatrą, nawet nie jestem socjologiem. Jedynie mogę z własnego doświadczenia opowiedzieć, mogę opowiedzieć własną historię, własny osobisty dramat osoby żyjącej w czasach, a raczej dojrzewającej w czasach, bo jakby nie było, wciąż żyje, ale dojrzewającej w czasach, kiedy o tranzycji w ogóle nie było mowy, kiedy w ogóle nie istniała taka narracja, że można płeć kulturową sobie wybrać. I ja urodzona jako dziewczynka mogłam myśleć o tym i planować moje funkcjonowanie jako chłopaka. Widząc, że mam większe szanse w życiu na osiągnięcie czegokolwiek wraz ze szczęściem, a raczej ze szczęściem na czele, jako chłopak mogłam zwolnić siebie z tego ciężaru oczekiwań, presji zewnętrznej i wewnętrznej, wciskania się w role żeńskie i wpasowywania się w te wszystkie kryteria związane z rolami żeńskimi.
z oczekiwaniami względem dziewczyn, kobiet. Iluż to dramatów mogłabym uniknąć, gdybym już za młodu wiedziała, że nie, nie muszę. Nie muszę się w to wpasowywać. W ogóle nie muszę pełnić roli żeńskiej. Mogę sobie wybrać moją rolę. Mogę funkcjonować jako chłopak, jako mężczyzna. I wtedy wykorzystać w pełni wszystkie swoje naturalne atuty, rozwijać je zamiast tłumić. I po co te wszystkie dramaty, te nieudane związki, te samobójstwa zarówno moje, jak i innych osób z mojego powodu? Po co to wszystko? I teraz ja znam swoją historię, konkretnie swoją. Osoba zapytana przez prowadzącego kanał Myślozbrodnia zna zapewne także swoją i zapewne w tym marszu idzie głównie we własnym imieniu oraz osób, które zna osobiście. Idzie walczyć o sprawy, które zna, z którymi się zetknęła. Idzie w imieniu tych dramatów, z którymi się osobiście spotkała. Tak samo ja w tym roku po raz pierwszy pójdę w marszu w moim mieście. Choć być może obok mnie będzie mnóstwo osób, z którymi się absolutnie nie będę identyfikować. I o wielu rzeczach nie będę wiedzieć i co więcej, pod wieloma nawet nie chciałabym się pewnie podpisać, albo nie chciałabym mieć z tym nic wspólnego. Ponieważ wydaje mi się, że tutaj trzeba się skupić na tych bardzo, bardzo podstawowych postulatach, o które walczymy wszyscy. O większe zrozumienie, większą elastyczność, chociażby dla takich różnych historii, dramatów, dla zindywidualizowanego podejścia. Autor kanału Myślozbrodnia próbuje ustalić jakąś zasadę. Co z osobami w tym wieku? Chce postawić jakąś linię graniczną, że tu tak, tu nie. On walczy o jakieś zasady ogólne. A ja osobiście walczyłabym o zindywidualizowane podejście, bo mój dramat, moja sytuacja, moje potrzeby i moje aktualne potrzeby wynikające w tej chwili z mojej sytuacji, do jakiej w końcu doszłam, mogą mieć, nie mieć nic wspólnego z potrzebami <laughs> innej osoby. Ja wiem, co mnie mogło uratować jako nastolatkę. Na pewno mnie by pomogła sama informacja, że nie muszę, nie, nie muszę. Nie muszę funkcjonować jako kobieta, nie muszę rywalizować jako kobieta. Na szczęście nie rywalizowałam. Na szczęście bardzo szybko weszłam w fajne męskie środowisko metalowe. Zostałam pozbawiona niejako tej żeńskiej konkurencji. Na całe szczęście. Ale no mimo wszystko ciążyły na mnie te oczekiwania, że jednak w związku muszę być kobietą. A ja zwłaszcza w związku chciałam być mężczyzną. Więc ja wiem, co dla mnie byłoby dobre i co mnie mogło uratować już dekady wcześniej. Ale nie mogę się wypowiadać w imieniu innych nastolatek. Czy dla nich to jest dobre, czy dla tej osoby jest dobre. I właśnie zamiast takiego bardzo ogólnego, ogólnikowego dążenia do ustalenia jakiejś zasady, wydaje mi się, że właśnie zasadą powinno być zindywidualizowane podejście i potraktowanie każdego, nazwijmy to brutalnie, przypadku.
Ja osobiście w tej chwili będę o to walczyć. A jaka jest intencja osób przeprowadzających te wywiady? Pytających przypadkowe osoby o jakieś badania naukowe, o których tamte osoby mają pełne prawo nie wiedzieć. Mają pełne prawo nie mieć zdania. No właśnie, wszystko to służy tylko i wyłącznie ośmieszeniu tego środowiska. Przypadkowa osoba, o której nic nie wiemy, która nie przedstawiła swoich dyplomów i nie twierdzi nawet, że jest zainteresowana socjologią, filozofią i tymi wszystkimi dziedzinami, na styku których badane są te wszystkie zjawiska. Bo myślę, że to możemy mówić o ogromnym zespole zjawisk związanych z płcią. Gdybym ja chciała być analogicznie złośliwa, to bym zapewne mogła zapytać uczestników parady o prawa zwierząt, bo w końcu w postulatach prawa zwierząt są zapisane. Mogłabym pytać wszystkich, are you vegan? Niestety w tym roku prawa zwierząt są zapisane w sposób bardzo, bardzo ogólnikowy. Mianowicie czytamy na stronie Parady Równości zaostrzenia ochrony praw zwierząt. Przepisy dotyczące ochrony zwierząt muszą skutecznie eliminować działania naruszające ich dobrostan. No to wiadomo, że w ogóle hodowle zwierząt naruszają ich dobrostan, już nie mówiąc, jak silnie narusza dobrostan ich rzeź, ich mordowanie. Każdy etap, każda sekunda, sekunda pobytu w ubojni narusza w najwyższym stopniu ich dobrostan. Czyli jedynym sposobem walki o dobrostan zwierząt to jest ich nierozmnażanie w celach konsumpcji i w celach eksploatacji. Czy osoby maszerujące w paradzie wszyscy są weganami? Z pewnością nie. Więc oczywiście, że każdy tam idzie w tej paradzie we własnym imieniu, niesie własne sprawy i własny interes. Ale skoro już jestem przy postulatach, to jeszcze pozwolę sobie przeczytać kolejny postulat. Ochrona środowiska. Działania na rzecz ochrony środowiska i zasobów naturalnych powinny być priorytetem traktowanym jako wspólny obowiązek wszystkich. Kiedy przeczytałam, pierwsze, co mi przyszło do głowy, że nazywanie środowiska albo zestawianie środowiska z zasobami naturalnymi brzmi bardzo antropocentrycznie. I zastanowiło mnie trochę takie sformułowanie na takiej stronie Parady Równości. Czyżby pewna niedbałość językowa, czyżby mentalność taka niezbyt dojrzała, jeżeli chodzi o walkę o prawa istot żyjących, czyli tak naprawdę o równość. Zastanowiło mnie to, czy może ja jestem jakaś przewrażliwiona i aż zapytałam czatu G P T, czy faktycznie możemy powiedzieć, że nazywanie środowiska zasobami jest założenie antropocentryczne.
I oto co mi odpowiedział czat. Tak, masz absolutną rację. Nazywanie środowiska zasobami to sformułowanie z gruntu antropocentryczne, bo zakłada, że przyroda istnieje po to, by służyć człowiekowi. Dlaczego termin zasoby naturalne jest problematyczny? Bo sugeruje własność lub użyteczność. Na przykład woda, drewno, gleba czy zwierzęta są zasobami, bo można je eksploatować. Pomija podmiotowość przyrody, odczłowiecza relacje z naturą. Natura staje się magazynem rzeczy, a nie siecią relacji czy wspólnotą bytu. Czytamy dalej. Etap filozoficzny, język ujawnia hierarchię. Określenie zasoby naturalne wywodzi się z modernistycznej logiki eksploatacji od czasów rewolucji przemysłowej. Jest zakorzenione w ekonomii i planowaniu gospodarczym. Nie funkcjonuje w językach rdzennych kultur, które widzą przyrodę jako krewnych, duchy, siły, podmioty, nie jako zasoby. Zasoby muszą do kogoś należeć. W języku prawnym i gospodarczym tak. Las to zasób lasów państwowych. Złoże – zasób geologiczny pod kontrolą państwa. Zwierzę – zasób hodowlany. Ale z perspektywy etycznej i filozoficznej to jest redukcja złożoności do wartości użytkowej. Wniosek? Tak. Mówienie o zasobach utrwala antropocentryzm i wpisuje się w kolonialny model myślenia o świecie, gdzie wszystko musi być przydatne, policzalne i czyjeś. A zatem widzimy, że same postulaty nie są doskonałe, że w mentalności organizatorów Parady Równości równość nie jest głęboko zakorzeniona. A zatem tym bardziej, czego oczekiwać od uczestników? Moim zdaniem jesteśmy na etapie rozwoju, w którym dopiero uczymy się myśleć o równości, dopiero tworzymy nowy język, nowe pojęcia, nową mentalność. Wszyscy w tym raczkujemy, nikt z nas nie ma obowiązku wiedzieć o wszystkim, ale to chyba dobrze, że uczymy się, że się rozwijamy i że z tymi osobistymi postulatami wychodzimy, publicznie demonstrujemy je. Myślę, że to jest okej. A ideą kanałów, które zadają bardzo trudne filozoficzne pytania przypadkowym osobom, jest zwykłe ośmieszenie, czyli przedstawienie w fałszywym świetle środowiska jako takiego. I to wszystko na ten temat. Dziękuję. Do zobaczenia następnym razem.